Witam wszystkich ponownie w Alien Isolation, z tej strony Czaberdach. Przed nami, znaczy w tym miejscu jest ten patrol złożony z czwórki ludzi, którzy no, mocno tam bronią dostępu. I to, co podejrzewam, że to, co trzeba zrobić, to nakombinować z, z tymi rzeczami. Wyłączyć na przykład niedziałający, niestabilny system i włączyć system nagłośnienia. No, już wypuść mnie. I teraz jeszcze jest <clears throat> z drugiej strony tutaj o, rzecz do włączenia.
Your safety is important to us.
Właśnie, właśnie.
Please report all transit malfunctions immediately.
I zobaczymy. Dobra, zbiegł gość. Pobiegł tam. Czy ja mogę z nim walczyć? To jest pytanie.
Hey, over there!
Dobra, mogę z nim walczyć. Ekstra. Ekstra. O, przeszukajmy gościa. Bierzemy wszystko, co się da. Oraz chyba rewolwer bym wziął. Dobra, wyjdź. Nie mogę wziąć rewolweru? Poważnie? Nie mogę. Elegancko, jeden mniej. Szybko do inwentarza. Aha, to się tak robi. Stworzyć sobie apteczkę jeszcze jedną. O, teraz. Bierzemy części jeszcze. Czemu ja rewolweru nie mogę wziąć? Dobra, tutaj nikt więcej nie przychodzi. Więc generalnie luz. To jest pozamykane wszystko. Szmaciarzu. Dobra, załatwiony jeden. Hu, hu, hu. To było niezłe. Dobra, muzyko, już się uspokój, bo tutaj nic więcej nikogo nie ma. Wszyscy siedzą w tamtym pokoju, więc wyluzuj. Ja bym z chęcią sobie zasejwował. Dobrze, save zrobiony. Więc teraz można by było Pomimo tej muzyki przerażającej, spróbować pójść do tego pokoju. Tam jest wprawdzie trójka gości, ale to już nie czwórka. No i poza tym safe jest zrobiony. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądać teraz. Dobra, nie, to jest bezsensowne. Jeden gość zwabiony, ale to mało trochę. Ta klientka patrzy prosto na mnie. Ten gość też schodzi. Kurde. Źle. Na szczęście mnie już... Bo tu jestem w tym uuu, pokoju czwarty raz. Czwarty raz i gość z tyłu mnie raz nakrył i kilka razy właśnie oni mnie rozpoznali, że tu jestem. <clears throat> O. Mamy pis amunicję do, pis do rewolweru. Cholera, ona tu bliziutko jest. Głupia dziwka. Jestem za kanapą, jestem... Nic nie widzisz. Ale absurd. Powinna mi strzelić w głowę, a nic mi nie zrobiła. Dobra, teraz ta trójka tutaj sobie spaceruje. I generalnie mam przerąbane, jeżeli oni nie zmienią jakiejś trasy ruchu, to ja mam naprawdę przerąbane, przedupcone jednoznacznie. Gdzie ta klientka? A to ona tu jest. Kieruje się w moją stronę. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, spadamy. Auć, auć. Otwieraj się. Czy oni pobiegną za mną? Nie, będą strzelać przez drzwi, chamy. Do cholery. Apteczka. Dobra, przeżyliśmy w każdym razie. Nie! Idzie następny. Spadamy, ludzie. Uhu. Tutaj, tutaj, ukryć się. Obserwujmy, co się będzie działo. Zdjęcie. O. <clears throat> Czy on pójdzie za nami? Przydałoby się załatwić następnego i może zabrać broń od niego, bo bez broni jest naprawdę kiepsko. Okej, sytuacja tak jakby się uciszyła. Do cholery. Dobra, wyłazimy stąd. Tutaj cisza.
Nikogo nie ma. Elegancko.
Stay awake, jackass. If we're gonna get through this, I need you alive.
Jest, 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 jest gdzieś tutaj. No odwróć się, stary, odwróć się. Muszę cię załatwić. Jest to możliwe.
I thought I hated Seegson before.
Zacznij iść gdzieś. Tylko nie do mnie. Chociaż nie, możesz pójść w moim kierunku w sumie. Tam, o, ty nie jesteś sam.
I knew this was gonna happen!
Tak, dokładnie. Elegancko, załatwiony. Przeszukajmy go. E, więcej amunicji. Ja bym się od razu stąd ulotnił. I zasejwował sobie, bo to jest drugi, drugi padnięty. Więc dobra nasza. O, masakra. Dobra, dwóch załatwionych. Czyli została ich dwójka. Czy ja będę w stanie jakoś teraz się przekraść, bo przez trójkę było to niemożliwością, ale dwójka to już jest mniej oczu. O, klientka na górze, gość patrzy w moją stronę. Dobra. Idziemy tą, tym, w ten kierunku w takim razie. To nie, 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 stary. Jestem kanapą, jestem kanapą, jestem kanapą. Jestem kanapą. Klientka na górze. Ja bym się zajął klientką na górze. <clears throat> Poszedł, poszedł, poszedł. Klientka na górze. To brzmi rozsądnie, naprawdę. Uff, jest. Uuu, nie, ja chciałbym tam wejść. Do cholery. O, źle. Gość tutaj łazi, łazikuje. Tu jest koleś gdzieś. Zniknął mi teraz z oczu trochę. Poszedł na schody, czyżby?
Dude, the pay on this job was too good to be true.
Dobra, idę za nim. Mam nadzieję tylko, że babka mnie nie wypatrzy. Albo on. I chcę go walnąć w czachę. Gdzie on jest? Jest. No bij go do cholery! Czemu ty go nie... Dobra. A, już wiem, jak to działa. Dobra. Bo panienka nic nie słyszała. Obszukujemy baterię do latarki. Pycha. Już wiem, jak to działa. Już nie będę tracił tyle zdrowia. E, Okej, ludzie. Ja idę jednoznacznie save'nąć i widzimy się z powrotem tutaj. Lecimy z powrotem do tego pokoiku i załatwimy panien, pannicę. I mamy spokojnie możliwość przemieszczania się w tym pokoju wtedy.
Dobra, ja nikogo nie widzę. Gdzie jest babka? Gdzie jest babka? Tutaj drzwi zamknięte, to dobrze wiedzieć. Tutaj możliwość spochowania się. O, nic więcej. Gdzie jest dziewucha? Nie tu. Nie tu, do cholery. Ale masakra, ludzie. Dobra, ja jej nie widzę. Hmm. Tak to działa. Ja wciskałem najpierw prawy i później lewy i wtedy to nie działało. Zdecydowanie. A sam... Co to jest? Nic do wzięcia. A sam lewy to jest od razu uderzenie, więc na przyszłość dla was, jeżeli ktoś w to gra. Zerknijmy do środka. Może ona tutaj będzie. Do cholery, to jej już tu nie ma? Zwiała? Czy ty, paniusiu, zwiałaś? Dobra, nie zwiała. E, szybko sobie, tak, zaaplikuj. Elegancko. I schować się. Ona powinna pobiec tutaj za mną. Nie zauważy mnie. A ja ją wtedy strzelę w głowę. Szkoda, że broni od... O, matko. Tak, tak. Nie ma. O, samoobrona, czyli już pięciu załatwiłem. Środek, amunicja. Bierzemy wszystko, bierzemy co się da. O, wyjdź, wyjdź stąd. Dobrze, sprawdźmy inwentarz. Mamy racę dwie, apteczki cztery Ha, dwie apteczki. I brakuje mi części iniektora i elementu B. Mam dużo środków spajających i nic więcej na razie nie jesteśmy w stanie wykonać, więc... Holender, olać to. Ile mamy baterii? To jest ciekawe. Cztery baterie. Wow, super. Nie wiem, co to są za rzeczy. Pewnie się dowiemy. Ale to, co mi zostało teraz, <clears throat> to na spokojnie sobie... No niestety, tej broni nie jestem w stanie wziąć. Nie wiem dlaczego. <laughs> Mogę ją kopnąć, polizać. <laughs> O, mogę z niej oberwać, kiedy jest w rękach przeciwników, ale nie mogę jej zabrać z podłogi. Hmm. Kepler. Czy jakieś chipsy, czy coś takiego? Tutaj nie mogę wejść, przywrócić zasilanie muszę. Ale super, jestem w cholerę zadowolony, że udało mi się ten fragment wyczyścić. Boję się do tych drzwi zaglądać póki co. Na razie się porozglądajmy, ludzie, bo to jest arcyinteresujące. Co oni tutaj w tym pokoju robili? Przywrócić zasilanie. Na dole później posprawdzam. U, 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 co to jest? Instalacje. Sprawdźmy od razu. Okej. Lobby system. Oczyszczanie powietrza. System nagłośnienia. Na pewno wyłączmy, wyłączmy niestabilny system. Włączmy może oczyszczanie powietrza. Ciekawe, co to zmieni. Okej. O fuck. Można było sobie zrobić zasłonę dymną, ale jaja. Mam nadzieję, że to nie jest trujące. Niezłe, niezłe. Zewsząd leci ten dym. Ale teraz to już mi pokija. To bym z chęcią odwiedził. Wow. Ups. Spadłem. Tak jakby. Użyj. Czego użyć? A nie, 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 nie. Spa- ja wolę spaść jednak. Wolę spaść i zbadać, dokąd mnie doprowadzi. Wyłącz latarkę. Ta miejscówka. Elegancja. Gdzie ja jestem teraz? Warto się... Uuu. Takie buty. Możemy coś sobie poprzeszukiwać oczywiście. O, bierzemy wszystko. Coś do ap- stworzenia apteczki, bo już dwie zużyłem. Na naprawdę prostych przeciwnikach. Środek spajający, więc teraz możliwe jest wykonanie apteczki już. Nie! Iniektora nie mam. Hm, okej, olać.
Olać. Stąd nie wyjdę. Co jest potrzebne? Palnik plazmowy. Czy kogoś ja widzę zza drzwi? Nie. Tu wygląda na totalnie opuszczone i bezpiecznie. Więc wbijamy znowu do, do szybu wentylacyjnego. Na górę. I sobie spokojnie buszujemy dalej w tych pomieszczeniach. Tu już można biegać, hasać, skakać. Wow. A tu? A tu ciekawe, co jest. Ha, niestety. Nie do wzięcia. Osiągnąłem limit, więc nie zbiorę tych części teraz. Tam jest jakiś list. A tu błędne urządzenie. Okej, nieważne. Nie wiem na razie, co zrobić z, nie tylko z, nie, z błędnymi urządzeniami, ale z jakimikolwiek urządzeniami, co mam robić. Czujnik, oczywiście, że zbierzmy. Czy coś jeszcze? Nie. Góra jest, wydaje się, już totalnie oczyszczona. Szmato, szłaś za mną, kurczę. Wyjdźmy. Trupy, mam nadzieję, nie zginą, więc będziemy mogli te części sobie jakoś odzyskać od nich, jeżeli będzie taka potrzeba. Tak, to, <laughs> to tu już jestem po raz dziesiąty. Trzeba znaleźć zejście na dół i do tych drzwi się również skierować. A, i przeszukać tego gościa, bo podejrzewam, że go... Nie mogę cię przeszukać, facet? Aha, bo od ciebie już wszystko zabrałem. Teraz na spokojnie. Błędne... Co to jest? Urządzenie. Coś kopię, młotki, jakieś klucze. O, tutaj są rzeczy do pozbierania. Zobaczcie, zobaczcie. Otwórzmy, oczywiście.
Reed, listen to me very carefully. I want you to leave work now. Collect Claire, pick up the cat, and head home. We need to find someplace safe till Seegson sends a ship. I saw the guy from down the hall. I can't remember his name. The one in the dirty baseball cap, weird smell. He had something in his coat. I think it was a gun. He just looked right through me. Don't talk to anyone. Don't tell them where you're going. I'll meet you as soon as I can.
No to jaja. E, tak, teraz sp- sprawdzić, czy jestem w stanie skon- skonstruować coś. Jestem. Apteczkę konkretnie i chcę to zrobić. Dziękuję. O. Dobrze, czyli wysłuchaliśmy ciekawej informacji. I tak, ty, gościu, nie posiadasz narzędzi. Dobra, tutaj były. Były tutaj. Znaczy części. Okej, wziąłem wszystko. Dzięki temu, że wykonałem wcześniej. O, Osiągnięto limit. Dobra, tyle naszego. Sprawdzamy jeszcze tą stronę. Tu drzwi nie do otwarcia. Na tych siedzeniach, czy coś tutaj będzie leżało na tych siedzeniach? Części, ale osiągnąłem, osiągnąłem limit, więc dupa zbita, nic mi po częściach. Ej, tutaj też zamknięte, więc tylko i wyłącznie mogę iść do tych sch- nie schodów, do drzwi na górze. Jeszcze wiele elementów jest dla mnie super niejasnych w tej grze. Co to jest? O, następne. <clears throat> Okej, i teraz... Aha, czyli do tego pokoju niestabilny system wyłączmy. Oczyszczanie powietrza i wyłączmy. Okej, i zobaczmy, co teraz się będzie działo.